Dzień dobry. Witam na transmisji live ze schroniska Kundelek. Jest to transmisja z naszego schroniska i pokazujemy sobie tutaj zwierzaki bezdomne, które czekają na nowy dom. A chciałam zacząć dzisiaj od... <laughs> No, Flap jest kochanym kotem. Już ma zaplanowaną rodzinę, tak? Czekają tylko jeszcze, no na co jeszcze czekasz, chłopie? Już jesteś wykastrowany. Jeszcze tylko szczepienie na wściekliznę, tak? I będzie pięknie. Tak? A to jest tombak i dlatego właśnie chciałam zacząć tutaj od szóstki, ponieważ Tombaczek, Tombak, najkochańszy, 10-letni kotek, jest kotkiem kochanym, który niestety na początku bywa trochę taki płochliwy, tak? To jest jeden z tych kotów, które jeżeli ktoś jest kociarzem, ma kota, to wie, że niektóre koty po prostu jak ktoś wchodzi nowy do domu, to koty znikają. No i właśnie Tombak jest taki, no znikający kot. Ale jak już kogoś zna, tak, jak już lubi się pogłaskać z tym kimś, no to jest bardzo fajnym kotkiem, mruczącym, towarzyskim. I generalnie Tombak jest super kandydatem do tego, żeby być drugim kotem w domu. On się bardzo dobrze dogaduje z innymi kotami. Nie, jest jak taki wujek. Taki fajny, fajny, wyluzowany wujek. No. On trafił do nas, które to było okolice? W każdym bądź razie, gdzieś tam w stronę Boguchwały. Dzielnica. Zwięczyca? Tak, ze Zwięczycy. I pani nam zgłosiła, że widuje kotka, który ma otwarte złamanie tylnej łapy już od paru tygodni. I teraz jest u niej w domu i wszystko jej zakrwawił tym złamaniem. No to myślę, matko, przerażenie, otwarte złamanie, tyle zostawione. No ale pojechał nasz inspektor, złapał kotka i na szczęście okazało się, że to był guz na tylnej łapce, nie złamanie. Guz został usunięty, tak? I już jest wszystko w porządku. Potem się oczywiście okazało, że jak to przy takich kotkach trzeba parę ząbków usunąć. Pokaż się. No patrz, jaki jest fajny. Z Tigerem, który jest z kolei takim młodym i na początku był dosyć wycofanym kotkiem. Się świetnie dogadują. Tiger jest bardzo fajny. Też taki troszeczkę <laughs> wylękniony, ale strasznie puchaty. Strasznie puchaty jestem. O, złapałem się. Cześć. Tak, a wszyscy chcemy się bawić z samego rana, widzę. No.
Tiger, ile ty masz miesięcy? On ma chyba 7 miesięcy. Jeszcze był niedawno leczony na dziąsła, bo to jak u tych młodych kotków miewają te stany zapalne dziąseł. Więc zobaczymy niedługo, jak to wygląda. No i Tiger też będzie szukał nowego domu. I to jest właśnie jeden z tych kotków, które trzeba po prostu wziąć do siebie do domu i po prostu zacząć z nimi żyć i wtedy już wszystko będzie fajnie. Tak, tak samo z Tombaczkiem. Tak, będzie bardzo fajnie. Tak, jak zobaczysz, że ktoś go karmi, jest super. <laughs> A tutaj się wyleguje Flip. Flip już też ma zaplanowaną rodzinkę i też czeka już tylko na szczepienie przeciwko wściekliźnie i wtedy sobie pójdzie. Tak, więc z tego pomieszczenia mamy tutaj do adopcji Tiger. Hej, hej, pokaż się tutaj. Tak, śliczny, czarny, taki puchaty, taki okrąglutki, z żółtymi oczkami. Tutaj mamy Tombaka, czarno-biały. Mimo że jest kocurem, on jest bardzo drobny jak na kocura. Ale jest elegancki, fajny, towarzyski, ma prześliczne oczka. Tutaj na kamerce tego tak fajnie nie widać, ale jest naprawdę, naprawdę prześliczny. A dwa chłopaki tutaj młode, no są już zarezerwowane, więc nie będziemy Ci pokazywać, nie? Nie będziemy. Pójdziemy sobie do szósteczki drugiej, gdzie mamy dwie dziewczyny. O! Ajajaj. I tu jest nasza Fiona, nasze ostatnie zmartwienie, Fiona. Tak, coś tam się źle porobiło i Fiona przestała korzystać z kuwety odpowiednio. Wcześniej to wszystko było w porządku. Powodów może być wiele, tak wiele jak wiele jest kotów, ale będą dalsze badania robione w przyszłym tygodniu, więc zobaczymy. No, bo coś tam jest nie tak. Tak? Bo już Fiona jest u nas bardzo długo. Na początku też miała jakieś takie problemy z toaletą, ale później to się wszystko rozwiązało i teraz znowu wróciło, więc trudno powiedzieć. No wszystko przez to troszeczkę schudła. No i zobaczymy. A czemu nie masz już kołnierza? Zaraz ci założymy kołnierzyk, bo ona też się tam wylizywała, więc to trochę jest niebezpieczne, żebyś była bez kołnierzyka. Dobrze, a tutaj mamy Fridę. Frida jest pięknym kotkiem, półtorarocznym, przyjaznym, bardzo fajnym. Do innych kotów prawdopodobnie ona nie, znaczy tak, ona będzie raczej unikała konfliktów, tak? Będzie po prostu tak No to taka dama, to jest taka dama Frida. I co? Jest kochanym kotem, młodym, wysterylizowanym już, poszczepionym, zaczipowanym i gotowym do adopcji. Więc jeżeli ktoś chciałby adoptować zwierzaka od nas, no to dzisiaj można to zrobić w godzinach od 10 do 14. Można najpierw zadzwonić pod numer 510 170 787 i sobie porozmawiać o konkretnym zwierzaku. Albo można po prostu do nas przyjechać i te na przykład koty poznać tutaj w schronisku. Ale do psiaków, jeżeli ktoś jest zainteresowany adopcją psa, to jednak lepiej jest najpierw zrobić taki mały research u nas na stronie internetowej i sobie tam sprawdzić, tak, jakie pieski mamy w schronisku, żeby nie było rozczarowania, bo obecnie nie mamy żadnych szczeniaków na terenie schroniska, więc nawet nie ma się tutaj <laughs> co pytać o szczeniaki. Żadnych rasowych piesków. A, przepraszam, przepraszam, niedługo do adopcji będzie piesek w typie Hovawarta. Tak, czekajcie, w przyszłym tygodniu będą zdjęcia. Jest duży, jest śliczny, ma wspaniałe żółte oczka. Jeżeli ktoś poszukuje takiego fajnego, młodego psa, dużego do ściskania i do przytulania się, no to będzie on. Chociaż tego ściskania to tak ostrożnie, tak na początku. <laughs> Dopiero później, ale generalnie psiak jest przefajny i taki duży, o, takie porządne ciałko, 30 parę kilo. <laughs> Więc jeżeli chodzi o rasowce, no to mamy takiego prawie że rasowca. Dobrze, Tigerek, przepraszam, ja próbuję wyjść stąd. Nie wychodzimy ze mną, tak? Dobrze już. Więc tak, adopcja dzisiaj od 10 do 14, jeszcze też do 14, jeżeli ktoś chciałby wyprowadzić psy na spacer jutro albo w poniedziałek, to można się kontaktować tutaj z pracownikiem pod numerem 17 742 1109 i tutaj umawiamy na spacery. Spacery są wtedy, kiedy jest jasno na zewnątrz. Zobaczymy. Więc teraz spacery są w godzinach od 10 pierwszy spacer, 14 ostatni spacer. Więc na jutro jeszcze można się poumawiać, ewentualnie na poniedziałek. A my jesteśmy u kolejnych kotków. Natomiast do kotków można przychodzić w tygodniu, w godzinach od 10 do 17. I po prostu przyjść, wygłaskać, tak, pobawić się. Tutaj mamy, o matko, jaki wstyd, zapomniałam, jak się nazywasz, na literkę N. Wczoraj było zdjęcie dodawane, chyba Nikon.
Tak, a tam jest Natasza. One trafiły do nas z jednego miejsca. Możliwe, że to jakaś rodzina, ale to nie jest rodzeństwo, bo każdy jest w innym wieku. Natasza, jak zresztą widzicie, jest mniejsza, jest młodsza, ma około 2,5 miesiąca. A tutaj ten drugi kocurek, robocze imię na czas transmisji Nikon. Prawdziwe jest u nas na stronach i ewentualnie jak sobie przesuniecie na Facebooku niżej, no to tam będzie zdjęcie z jego imieniem. To są bardzo fajne, ruchliwe kotki. One były 23 szczepione, więc no, możecie sobie spokojnie policzyć, no tak na koniec miesiąca, no początek lutego byłyby już do adopcji. O, również pozdrawiam Larę, mam nadzieję, że się zdrowo trzyma, tak, że wszystko jest tam w porządku ze zdrówkiem. No ona już się nachorowała zresztą u nas, no dobrze. Dobra, no więc takie są kociaki u nas w tej chwili. Już dawno, nie pamiętam kiedy ostatnimi czasy mieliśmy w styczniu takie małe kociaki. <laughs> Zawsze jak w styczniu ktoś pytał się o małe kotki, to mówiliśmy nie ma, pytać w maju. A teraz widać, można pytać cały rok. Więc to są będą te adopcje. To znaczy tak, jeżeli ktoś chciałby sobie je zarezerwować, żeby adoptować w przyszłym tygodniu, o ile oczywiście tam się nie pochorują, wszystko będzie dobrze, to jak najbardziej można. Można przyjechać tutaj do nas, opiekunowie sobie porozmawiają z takimi chętnymi i wtedy po prostu spiszą dane, zarezerwują i będziemy się kontaktować w przyszłym tygodniu, że kotek jest do odebrania. Będzie można sobie też po prostu wszystko w międzyczasie kupić dla kotka, przygotować. <laughs> Tak, one mają tutaj tak fajnie, cieplutko, więc tylko się wyluzowywać tutaj. No. Czarno-białe kotki chyba zazwyczaj mają tak troszeczkę pod górkę, bo nie są ani czarne, ani białe. Takie krówki. <laughs> Takie łaciate krówki. Oczywiście, jeżeli ktoś chciałby adoptować parę, no to jak najbardziej można. Zawsze zachęcamy do tego, żeby adoptować dwa koty, ponieważ mimo że kot jest zazwyczaj samotnikiem, któremu nie przeszkadza to, że jest sam, to ludzie jednak odczuwają, że chyba jest mu smutno beze mnie, tak sam siedzi w domu, w mieszkaniu, co on tam robi sam beze mnie, trzeba mu kolegę. I po paru latach, jak już taki kot był samotnikiem, to bywa ciężko jakiegoś kota dopasować, a jak już są takie fajne, się dogadują, będą ze sobą dorastały, no to jest o wiele, o wiele, o wiele prościej. <laughs> Tak. Co on się z tobą tak droczy?
Tak? No i poza tym obserwowanie, jak dwa koty się bawią, naprawdę można spędzić tutaj <laughs> bardzo dużo czasu. Ale dobrze, pójdziemy sobie dalej. No więc te kotki też w sprawie adopcji można dzwonić spokojnie dzisiaj, 10 do 14, ewentualnie właśnie przyjechać i sobie zarezerwować. Dobrze, idziemy dalej do kolejnego pomieszczenia z kotkami. Później sobie na chwileczkę... Ciśnienie, ciśnienie. Później sobie na chwileczkę wyjdziemy do psiaków. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie może troszeczkę lepiej widać te psiaki przez te kojce. No jak były remontowane te kojce zewnętrzne i te drzwi, no to nie było przewidziane, że będzie konieczność transmisji, prawda, i pokazywania tego, więc no to są takie dosyć gęste kraty. Dobrze, a tutaj mamy stały zestaw, prawie stałe, tak? Prawie stałe. Tak, ale tak. Ostatnio chyba <laughs> złe imię podałam, tak? To jest Klaudia, nie Klara. Tak mi się wydaje, że źle. Jest kochanym kotem. Tak. Mam już wyciągnięty gwóźdź. Mam jeszcze tylko szwy do wyciągnięcia dzisiaj. Opatrunek do ściągnięcia dzisiaj. I jeszcze tylko jakiś tydzień w klatce, a potem wyjdę i będę biegać. I generalnie Kicia jest do adopcji. Jest przekochanym kotem, tak, jest już wysterylizowana i jest po prostu fantastyczna, fantastyczna. Jeżeli ktoś chciałby już teraz sobie ją rezerwować, jak najbardziej może pytać o Klaudię. Trikolorka, kochana, przytulaśna. Do innych kotów ciężko nam powiedzieć, raczej będzie ok, ale nie miała tutaj kontaktu z innymi kotami, więc to naprawdę jest trudne do stwierdzenia. Ona tutaj miała złamaną łapkę, ale to już jest długo się zrastało. Po wielu <laughs> rentgenach, po wielu tygodniach w końcu, tak? Nie? Co? W końcu, tak, bo ja się tak z tobą droczę, masz tu otwarte, nie możesz wyjść, bidaku. W końcu to wydaje się, że się zrosło wszystko. No, wszystko się zrosło, bo wyciągnęli gwoździa. No i w każdym razie będzie już kotek jak nowy. Oczywiście na początku troszeczkę będzie kulała na tą łapkę, bo tam są na pewno zaniki mięśniowe, wiadomo, po gipsie, ale no, cudowna, tak, cudowna i fajna jestem. Tak, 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 Klaudia, przepraszam Was. Muszę jakoś kota zamknąć z powrotem, a kot bardzo chce wyjść. <laughs> Już, dobrze, przepraszam, przepraszam.
Okay. Tak, tutaj kicia po amputacji ogonka i wracamy później na stare śmieci. A tutaj mamy nasz nowy nabytek, kocurek, dorodny, fajny, dopiero co zaszczepiony i niedługo będzie przeznaczony do adopcji. A tutaj mamy fantastyczną kicię. Cześć, Nutka. 4-miesięczna, bardzo ruchliwa, bardzo przyjazna i fajna. Ona była znaleziona na ulicy Akademickiej. Co tam taki mały kotek robił? Co tam taki mały kotek robił? Komu się zgubiłaś? Ona była szczepiona chyba właśnie 20, więc też w przyszłym tygodniu mogłaby nas opuścić, nasze schronisko i pójść do kogoś do domu. Fajna końcówka biała ogona. No i kot naprawdę, naprawdę przekochany. Więc to też jest jeden z naszych najmłodszych kotków, tak? Teraz mamy takie 3 czy 4 kotki w takim wieku. Najmłodsza no to jest właśnie Natasza, 2,5 miesięczna. No i później jest właśnie tutaj Nutka, 4 miesiące i Nikon, tak? Który ma też 4... Oj, oj, weź łapkę. Który też ma 4 miesiące. Więc jeżeli ktoś chce jeszcze takiego kocurka, kotkę małą adoptować, to zapraszamy. Dobrze, a kogo tutaj mamy? Tutaj mamy psa. <laughs> Przepraszam, oczywiście, że w sposób oczywisty jest to kot. A mamy takiego włóczykija, który trafił do nas z raną łapy. Nadal jest w trakcie leczenia, musi brać antybiotyk. I on trafił do nas z ulicy Architektów, więc może ktoś tam kojarzy tego kotka, właściciela. Bylibyśmy wdzięczni za poinformowanie właściciela, że kotek jest u nas w schronisku i czeka na odbiór. Ta ranka to nie było nic poważnego. Kołnierzyk ma, żeby sobie po prostu nie rozlizywał tej rany. No i niedługo będzie kończył antybiotyk i wszystko będzie w porządku. Niedługo będzie też do kastracji przeznaczony, jeżeli go nikt nie odbierze. Cześć! To jest Fabia. Fabia czeka jeszcze na usunięcie zęba jednego, bo ma ułamanego kła. No i później będzie do adopcji. Jest to szylkretka z białym, oczywiście. Bywa różnie <laughs> z tym głaskaniem, ale generalnie jest to bardzo fajny i towarzyski kot i taki bardzo ruchliwy. A, zapowietrzyłam się. Tak? Za dużo, za dużo tych pochlebstw, nie? No, pięknie. A, <laughs> właśnie. I to jest taki charakterek, no. Tydzień temu właśnie zaczęłam Wam mówić, że ona jest taka a potem zaczęła mruczeć, wylegiwać się, wyginać i w ogóle jej się fajnie głaskaliśmy, a teraz no chyba ją obudziłam i dlatego niezbyt typowa, typowa szylkrecia, charakterek ma. <laughs> Ale jest fajnym kotem, no naprawdę. Po prostu trzeba sobie z nią odpowiednio życie ułożyć. A jest tutaj jeszcze Zuza. Zuza, którą też czekają jeszcze zęby. Matko, ile ona ma tych zębów robionych. No dużo takich dorosłych kotów trafia do nas no jednak z popsutymi zębami, tak? Czy to łamanymi, czy tam są jakieś stany zapalne i no niestety trzeba to wszystko wyprowadzać. Dobrze, pójdziemy sobie na chwileczkę do psiaków, zobaczymy, czy coś tam do nas wyjdzie na końcach, ponieważ jest teraz pora karmienia i mogą teraz wszystko zajadać, więc zobaczymy. Ale wszystkie zwierzaki, które są do adopcji, są u nas na stronie internetowej, więc jakby coś, proszę się udać na naszą stronę internetową, popatrzeć, ze zdjęcia są, można też wejść na naszego Instagrama, tam w stories są filmiki krótkie z wieloma psiakami, z ich spacerów, można tam troszeczkę tak zobaczyć, jak one <laughs> ruchome są, tak, jak się zachowują na spacerach, bo bardzo często jest to w ogóle inne zachowanie niż tutaj w schronisku. Prawda? Już idziemy sobie. Ale dzisiaj wieje. Dobra. Chwileczkę. Więc tak, na Instagramie można nas też poobserwować. No na YouTubie są głównie wrzucane filmiki tutaj z Facebooka, więc jeżeli ktoś już ogląda tutaj, no <laughs> to nie musi wchodzić na YouTube'a. Oj, przepraszam. Dobra, poplątał mi się kabel. Jak daleko dojdę, to dojdę. Dobrze, a tutaj zobaczycie małą Sunię. Cześć, Sunia. Cześć. Idę do ciebie. No, nie uciekamy, nie uciekamy. Cześć. Cześć, maleństwo. No chodź tutaj. Chodź, chodź, chodź. Dać ci coś do jedzenia fajnego? Patrz, co tutaj mamy. Patrz, co tutaj mamy. Jest karma. A ty ją połykasz w całości, nawet nie gryziesz? Proszę. Przepraszam za mój wysoki ton, ale takie wysokie tony właśnie najlepiej działają na takie wystraszone psiaki. Prawda? Tak, o proszę. Super. Grzeczny piesek. To jest Sunia. Ona u nas została na imię Wini. Ona trafiła do nas z terenu gminy Czudec. Jest, jak widzicie, no troszeczkę takim przestraszonym psiakiem, ale jest kochana i przyjazna, więc Dużo ją tutaj stresuje, tak? Te wszystkie szczekające psy dookoła, tak? No ta blaszka też, która też jej tutaj troszeczkę brzęczy przy tej smyczce. No ta smyczka cała, jak to tak? No smyczka jest po to, ponieważ ona jakoś tak nie podejdzie, żeby ją łatwo można było złapać. O, jak widzicie. No wydaje się, pies jest na dotknięcie ręki, tak? Ale to też nie jest takie proste. O, widzisz, no, tak. No, teraz się dajemy głaskać. Fajnie, fajnie jest. Więc to jest Wini, to jest młodziutka sunia. Jak widzicie, ona jest maleńka. Troszeczkę nam się pochorowała, tak, jak tutaj do nas przyszła. Ale już zdrowiejemy i wszystko jest na dobrej drodze, więc też będzie niedługo do adopcji. Tak, będziemy Cię ogłaszać, że jesteś do adopcji, maleństwo. Tak, i może znajdziemy jakiś fajny dom. Ona w domu pewnie będzie się w ogóle inaczej zachowywała. No jak widzicie, będzie zaraz blisko człowieka, tak? Blisko człowieka, przy nogach, na kolanach pewnie zaraz, tak? Weszłabyś na kolanka? Weszłabyś? Kto to wie? Kto to wie? No pewnie tak. Ale tutaj ja nie siedzę na fotelu i jest ciężko wejść na te moje kolanka. O, widzisz, tak? Jeszcze trochę karmy? <laughs> Nie ma się co, moi drodzy, wstydzić, żeby przekupywać psa karmą. Naprawdę, to jest żaden wstyd. Trzeba wykonać dobry gest woli. Do psa nie z kwiatami, tylko z karmą. <laughs> Tak? Nie z winkiem, tylko z karmą. Mhm. Tak. Od razu się będziemy lubić. No. O proszę. Super pies. Ta smyczka jest po to właśnie, żeby ją można było złapać, bo <laughs> no ciężko było, i zresztą dla niej też stresujące byłoby, jakby ktoś cały czas za nią biegał i próbował ją złapać. Zaczęłaby się bać po prostu jeszcze bardziej ludzi, no bo to są te istoty, które za nią biegają, łapią, prawda, no. Więc żeby nie stresować jej, jak jest na wybiegu, jest taką smyczką przypiętą. Okej. Dobrze. Cześć, cześć, cześć. Dobrze, podejdziemy sobie kawałek dalej. Tak, będziesz szła za mną? Będziesz szła za mną? No chodź, tak, poznasz wszystkich. Dobrze, tutaj mamy Pustki. Tutaj mamy Bobisia. Cześć, to jest Malik. Tak, i Majka. Malik jest już u nas, 7 lat, chłopak. A szkoda, bo jest to fajny pies. No taki no zwyczajny, <laughs> z krzywym uśmiechem, ale bardzo, bardzo fajny. No, Majeczka, też taka chyba 8-letnia sunia. Chociaż nie wyglądasz na 8 lat. Czemu ci tyle dali? Powiedz, czemu ci tyle lat dali?
<laughs> Tak, nie mam karmy, to nie podejdę. Aha, masz Maliczek, masz. Wiem, że jesteście tuż po śniadaniu, ale tak na deser. Proszę. A, jest, dobrze. Więc Maja, Malik, bardzo fajne psiaki. Cody, troszeczkę rozszczekany, <laughs> głośnawy psiak. A tutaj mamy Dinę. Dina. Cześć, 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 chodź. Dina jest nieduża, jest bardzo fajna, ma chyba około 6 lat z tego co pamiętam. Jest już wysterylizowana, zaszczepiona, zaczipowana i wszystko mam zrobione. I bardzo chętnie poszłaby do domu, do adopcji. Przy czym przy pierwszym spotkaniu ona może się wydawać <laughs> wycofana, ale jak widzicie potrafi rozkazywać. Tak, potrafi rozkazywać człowiekowi. Mhm. Jak za wolno podajemy karmę, no to da nam znać. Ślicznie. No, jest Dinusia. A tam jest Misiu. Misiu, który już chyba tak troszeczkę no, stracił nadzieję na dom. No zresztą, jakbyś może się lepiej Misiu zachowywał, to byłoby łatwiej. No, proszę Dina. Tak, nie musisz tak aż tak krzyczeć. Okej. Tutaj. <laughs> Dobra, schowamy się, zanim Funia zacznie na nas krzyczeć. Tak na poważnie. Tutaj chłopaki. A kto to jest? To jest nowy psiak. To jest nowy piesek, który dopiero co do nas trafił. Alarm, alarm, jeżeli ktoś kojarzy takiego pieska z ulicy Słocińskiej, no to prosimy o kontakt ze schroniskiem. Piesek jest do odbioru w schronisku. Tak, chodziłem sobie z szeleczkami. Gdzie się wybrałem? Na dziewczyny? Na dziewczyny się wybrałeś? Jak to tak? Nieładnie. No ale jak widzicie, bardzo fajny piesek. No zgarnięty z ulicy, no czy trzeba było, czy nie trzeba, no to już nie będziemy dyskutować. Piesek jest w schronisku, jest do odbioru. A odbiór przez właścicieli u nas jest nieodpłatny, jest w godzinach od 8 do 20, tak, i no potem trzeba troszeczkę papieru wypełnić, prawda? Jejejejej, no może właściciel się obudzi, prawda? Zobaczy, że ciebie nie ma. No najpóźniej za parę dni. Generalnie no, ze schroniska zazwyczaj właściciele odbierają swoje zwierzaki w przeciągu no, pierwszych 2 dni. Później no to odbiory już tak troszeczkę rzadziej się zdarzają. A tutaj też nowy nabytek. Cześć, a ja jestem troszeczkę mniejszy. I o ile mnie pamięć nie myli, <laughs> i sobie poszedł. <laughs> No ale w każdym razie taki biały, w brązowe łatki, dłuższa sierść. Bardzo, bardzo fajny.
I do odbioru przez właściciela, tak, jeszcze. Ajajaj, zobaczmy, czy będę miała zasięg. No jeszcze tak jedna kreseczka jest. Tutaj Bella, Korek, <laughs> Saba i jeszcze wiele, wiele innych piesków. Teraz jest pora ich karmienia, więc są pozamykane w kojcach. No i sobie kończą to jedzonko. Więc, wyszedłem, to jeszcze raz Cię pokażę. Cześć, cześć, cześć. No, gardzisz naszą strawą, tak? No pewnie. Zresztą pieski, jak są zestresowane tym pierwszym dniem pobytu u nas, to bardzo często właśnie odmawiają jedzenia, picia, w ogóle nie chcą wchodzić z nami w żaden kontakt. No, są takie przestraszone tymi nowymi warunkami, w jakich się znalazły, więc bardzo proszę właścicieli o szybkie odbieranie swoich zwierzaków ze schronisk, tak? Już nawet wolimy, żeby nam tutaj awanturę zrobić 15 po 20, <laughs> niż żeby psiak no, zostawał tutaj u nas w schronisku bez potrzeby. Dobra, więcej nie pokażę. Wszystko jest zajęte jedzeniem, śniadania. Okej. Zapraszam na naszą stronę internetową, zapraszam na spacery. Jeżeli ktoś chce do kotów, to od poniedziałku do piątku w godzinach <laughs> Dina. Od 10 do 17 można przyjść, głaskać. Nie ma ich teraz dużo, a w przyszłym tygodniu <laughs> będzie ich jeszcze mniej. Ale są takie, które wymagają dużo tego kontaktu, więc... O matko, popatrzcie się na koniec. Tak? Chcesz coś ode mnie? No, a czemu ten ogonek schowany? Ty masz ogonek przecież. Nie pokażesz go jeszcze, nie? On już jest u nas chyba z 2 tygodnie i dalej mam taki schowany ogonek. To straszne, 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 straszne. Ach, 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 ach. Dobrze, no to tak całuśnie. No, żegnam Was i do zobaczenia za tydzień. Pa!